W dzisiejszym odcinku podam Państwu osiem naturalnych substancji, które mogą nam pomóc w walce z migreną, a ich skuteczność jest udowodniona poprzez badania naukowe. Kolejność wymienionych substancji nie będzie przypadkowa. Najpierw wymienię te substancje, w stosunku co do których mamy najwięcej dowodów naukowych, jednak to wcale nie będzie oznaczało, że będą one bardziej skuteczne w leczeniu migreny. Oznacza to tylko tyle, że dowody są silniejsze, ale skuteczność danej substancji wcale nie musi być większa. Powiedzmy sobie dwa słowa wprowadzenia na temat migreny. Migrena to nawracający ból głowy, który może mieć różne nasilenie, od łagodnego do bardzo silnego. Czas trwania bólu głowy w trakcie migreny może być różny. Może trwać kilkadziesiąt minut, a w skrajnych wypadkach nawet kilka dni. A jak możemy radzić sobie z migreną? Pozycja numer jeden będzie najciekawsza, ponieważ zestawię tutaj najnowsze osiągnięcie medycyny w leczeniu migreny, czyli lek, który nazywa się Erenumab. Wytwarzany jest ze zastosowaniem rekombinacji D N A w komórkach jajnika chomika chińskiego, a jego zasadą działania jest wiązanie się z receptorem peptydu związanego z białkiem kalcytoniny. Ale w punkcie tym, w zestawieniu do tego leku przedstawię jeszcze dwa zioła, czyli zioło Cibora oraz Chuan Xiong. Wymienione zioła także oddziałują na wyżej wymienione receptory, niestety jednak nie znalazły one zastosowania w medycynie konwencjonalnej, w leczeniu oczywiście migreny. Warto wspomnieć, że roczny koszt leczenia lekiem wynosi około dwadzieścia pięć tysięcy złotych, natomiast koszt zakupu ziół na rok wyniósłby około dwieście złotych. I tym komentarzem oczywiście chciałbym zakończyć punkt numer pierwszy. Przejdźmy do punktu numer dwa. Numer dwa to koenzym Q dziesięć. Koenzym Q dziesięć jest wewnątrzkomórkowym przeciwutleniaczem, chroni fosfolipidy błon komórkowych przed wolnymi rodnikami. Istnieją bardzo silne dowody na to, że koenzym Q dziesięć może w znaczący sposób osłabić przebieg migreny. Metaanaliza pięciu badań naukowych, w których wzięło udział trzystu czterdziestu sześciu pacjentów z migreną, dowiodła, że trzymiesięczna kuracja koenzymem Q dziesięć w dawkach od stu do czterystu miligramów dała zadowalające efekty w leczeniu migreny. Numer trzy to magnez. Wagę tego pierwiastka można podsumować jednym słowem. Bierze on udział w trzystu różnych reakcjach biochemicznych. Natomiast systematyczny przegląd pięciu randomizowanych badań naukowych wykazał, iż doustna suplementacja magnezem, najlepiej w postaci cytrynianu magnezu, pomaga zmniejszyć częstotliwość ataków migreny, a także jej nasilenie.
W podsumowaniu tego badania możemy przeczytać między innymi profilaktyczne leczenie migreny z wykorzystaniem sześciuset miligramów magnezu wydaje się być bezpieczną i opłacalną strategią w zastosowaniu klinicznym. No to przejdźmy może do kolejnego punktu, czyli punktu numer cztery. Witamina B dwa. Niedobory witaminy B dwa są dość rzadkie w krajach rozwiniętych, a to z tego względu, że produkty zbożowe, mięso czy mleko są bogatym źródłem tej witaminy. Niemniej jednak, jeśli niedobory witaminy B dwa wystąpią, mogą one być powiązane z atakami migreny. Systematyczny przegląd jedenastu badań klinicznych wykazał, iż suplementowanie witaminy B dwa może być skuteczną receptą na złagodzenie objawów migreny. W podsumowaniu tego przeglądu możemy przeczytać: ryboflawina, czyli witamina B dwa oczywiście, jest dobrze tolerowana, tania i co najważniejsze skuteczna w zmniejszaniu częstości migrenowych bólów głowy. Omówiliśmy czwarty punkt, no to przejdźmy do punktu piątego. Numer pięć to imbir. To badanie naukowe było przeprowadzone na grupie sześćdziesięciu osób z ostrym atakiem migreny. Spośród tych sześćdziesięciu osób jedna grupa otrzymała sto miligramów ketoprofenu, czyli leku przeciwbólowego, natomiast druga grupa otrzymała sto miligramów ketoprofenu oraz czterysta miligramów ekstraktu z imbiru. W podsumowaniu tego badania możemy przeczytać, że pacjenci, którzy byli leczeni ketoprofenem oraz imbirem, wykazali znacznie lepszą odpowiedź kliniczną. Numer sześć to lepiężnik różowy. Badanie, do którego będę się odwoływał, było przeprowadzone w dwa tysiące czwartym roku w Stanach Zjednoczonych. W badaniu tym wzięło udział dwieście czterdzieści pięć osób w wieku od osiemnastu do sześćdziesięciu pięciu lat. Aby zakwalifikować się do tego badania, osoba musiała mieć od dwóch do sześciu ataków migreny w ciągu jednego miesiąca w przeciągu trzech ostatnich miesięcy. Osobom w tym badaniu podawano siedemdziesiąt pięć miligramów ekstraktu z tej rośliny, natomiast dwa razy dziennie, to jest też bardzo ważna informacja, natomiast w podsumowaniu tego badania możemy przeczytać: dawka siedemdziesięciu pięciu miligramów ekstraktu z tej rośliny jest skuteczną terapią, która zapobiega nawrotom migreny. No to przejdźmy do numeru siedem, czyli do złocieni maruna. Podstawowym kryterium skuteczności w tym badaniu naukowym była liczba ataków migrenowych bólów głowy w przeciągu ostatnich dwudziestu ośmiu dni. Chociaż skuteczność złocieni maruna nie jest porażająca, to należy zaznaczyć, iż wystarczy sześć miligramów ekstraktu z tej rośliny, aby wykazała ona swoje przeciwbólowe działanie. W przypadku migrenowych bólów głowy oczywiście. Czas na numer osiem, czyli ginkgo biloba, inaczej miłożąb dwuklapowy. Ginkgo biloba to o tyle ważna roślina, że jej skuteczność jest wyjątkowa u osób młodych, a w tym także u dzieci.
Ginkgo biloba zawiera w sobie związki diterpenowe, czyli ginkolidy. Wśród nich możemy wyróżnić ginkolid A, B, C, J oraz M. To właśnie ginkolid B zmniejsza objawy migreny, w szczególności u dzieci. Zasada działania ginkolidu B jest dość prosta. Efekt terapeutyczny wynika ze zmniejszenia pobudzającego efektu kwasu glutaminowego w ośrodkowym układzie nerwowym. A podejrzewa się, że kwas glutaminowy, który jest bądź co bądź bardzo ważnym neuroprzekaźnikiem w naszym mózgu, może brać udział w rozprzestrzenianiu się aury w ośrodkowym układzie nerwowym. Jak zwykle na końcu polecam swoją publikację Zneutralizuj chemię z pożywienia i odzyskaj zdrowie. Darmowy rozdział mojej książki znajdziesz w linku pod tym filmem, a Państwa jak zwykle zachęcam do komentowania tego odcinka.